Czy wiesz, że większość osób myśli, że freelancing to jest taka praca z kawą na tarasie, w piżamie, na plaży, a potem zderza się z samotnością, z brakiem klientów i z pytaniami typu, a może jednak na etat? W tym filmie pokażę Ci, jak wygląda start jako freelancer na podstawie mojego doświadczenia. Dam Ci też konkretne wskazówki, jak się wycenić, jak znaleźć klientów, szczególnie tych pierwszych klientów, jak nie dać się też wyrolować. Jeżeli myślisz o freelancie, ale boisz się rzucić etat lub może nie wiesz, jak zacząć, to ten film będzie dla Ciebie. Zostań tutaj na chwilę. Cześć, tutaj Dagmara z Data Heroes i na tym kanale pokazuję, jak wygląda praca z danymi. Uczymy się tutaj narzędzi takich jak Excel, Power B I, ale także rozmawiam o rozwoju pracy z danymi i jak taką pracę zdobyć. Mam za sobą kilkaset godzin konsultacji z klientami, tysiące klientów moich kursów online, dziesiątki projektów freelancerskich za dobre i za głodowe stawki. Mam nadzieję, że dzisiaj z tej mojej wiedzy tutaj skorzystasz. Zasubskrybuj, kliknij dzwonek, a my lecimy. Więc dzisiaj porozmawiamy o tym, jak zostać freelancerem, jak to jest być freelancerem, ale żeby do tego dojść, muszę powiedzieć Ci o mojej historii. Więc pierwsza myśl o freelancingu pojawiła się w mojej głowie w okolicach dwa tysiące dziewiętnastego roku. Pracowałam wtedy jako analityk danych na etacie, zarabiałam całkiem fajnie, ale przygotowywałam się powoli do urlopu macierzyńskiego. No jeżeli mnie znacie, to wiecie, że ja bardzo strategicznie podchodzę do budowania swojej kariery i też to Ci polecam. Zaczęłam zastanawiać się, jak sobie po pierwsze dorobić do pensji, a po drugie, co jeżeli na urlopie macierzyńskim będę miała tyle czasu, głupia ja, i nie będę się nudzić, będę chciała sobie dorobić. Wtedy właśnie przyszedł mi na myśl freelancing jako analityk danych, jako Power B I developer. Pierwsze co zrobiłam w dwa tysiące dwudziestym roku, bo jeszcze chwileczkę się nad tym zastanawiałam, w dwa tysiące dwudziestym roku założyłam bloga o nazwie b i developer kropka p l. Tego bloga cały czas, e, oczywiście jeszcze prowadzę, teraz już z niego wyszła po prostu moja firma szkoleniowa, no ale wszystko zaczęło się od tego bloga, którego chciałam prowadzić po to, żeby mieć zlecenia freelancerskie. Dzisiaj podeszłam do tego całkiem inaczej, bo uważam, że mój sposób na szukanie pierwszego klienta był zbyt absorbujący i wymagał zbyt wiele. Teraz można to robić prościej, też rynek freelancerów się bardziej otworzył. Zdecydowanie jest więcej firm, które szuka takich osób. Wtedy też chciałam zarabiać więcej, jednak pracując mniej. No i wiedziałam, że stawki na freelancingu to są stawki wyższe niż na etatach, więc pomyślałam, że może pójdę w tą stronę. Chciałam też pracować mniej. cztery godziny pracy były dla mnie takim absolutnym wybawieniem. Ja bardzo wtedy chciałam pracować cztery godziny dziennie. Więc założyłam tego bloga i zaczęłam, e, przeglądać różne fora. Głównie były to grupy na Facebooku, ale o tym, gdzie szukać pierwszych projektów, powiem Ci w kolejnej części tego wideo. I tak oto znalazłam pierwszego klienta. Była to firma marketingowa, której robiłam raporty w Power B I. Zajmowało mi to około dziesięć godzin w tygodniu. Stawka, którą wtedy miałam, to było około stu złotych za godzinę, ale też weź pod uwagę, że, ym, obecnie wydaje mi się, że taka stawka jest to trochę wysoka jak na osoby bardzo początkujące, więc jeżeli dopiero zaczynasz w tej branży analizy danych i chcesz zostać freelancerem, to zacznij od niższych stawek. Ale jeżeli jesteś analitykiem, który już pracuje i ma doświadczenie, w tej branży, to jak najbardziej możesz sugerować się moimi stawkami. To był rok dwa tysiące dwudziesty, więc robiłam te projekty freelancerskie po około dziesięć godzin tygodniowo i zauważyłam, że ten rynek zaczął się powiększać, dlatego że coraz więcej małych firm zaczęło wdrażać Power B I. A to są firmy, których nie stać na firmy konsultingowe z Power B I i też są to firmy, których nie stać na szkolenie całego zespołu do analizy danych, więc one często szukają freelancerów. Tak też trafiłam na branżę motoryzacyjną, z którą współpracowałam. W jakimś czasie pracy właśnie po godzinach jako freelancer, a normalnie na etacie jako analityk danych, z mężem powiększyliśmy naszą rodzinę, więc ja już musiałam oddać moje projekty, e, zająć się rodziną, a po skończeniu mojego urlopu macierzyńskiego postawiłam wszystko na jedną kartę. Stwierdziłam, że nie wracam do mojej bezpiecznej pracy analityka danych na etacie, mimo tego, że mój pracodawca bardzo na mnie czekał. Ja też do końca nie mówiłam mu, że ja nie wracam, no ale stwierdziłam po prostu, że wszystko stawiam na jedną kartę, daję wypowiedzenie, zakładam działalność gospodarczą i zostaję takim pełnoprawnym analitykiem danych, bo wcześniej pracowałam na umowach zlecenie, więc jest to też opcja, nie musisz, nie musisz od razu zakładać działalności, żeby pracować jako freelancer, ale o formach też współpracy powiem Ci troszeczkę później. Założyłam swoją działalność gospodarczą i zaczęłam szukać już pierwszych poważnych klientów, czyli takich, gdzie będę pracować te cztery godziny dziennie. Dlaczego rzuciłam ten etat? Przede wszystkim dlatego, że chciałam pracować cztery godziny dziennie, a na moim etacie mm, musiałabym chyba zmienić firmę, żeby mieć tutaj stawkę, która mnie zadowalała za cztery godziny dziennie. No zdecydowanie to, ile mi zaoferowano za cztery godziny dziennie, czyli za pół etatu, nie odpowiadało moim potrzebom finansowym. Więc dlatego się zdecydowałam na freelancing. Chciałam po prostu, wiecie, mieć więcej czasu dla siebie, odbierać synka ze żłobka o czternastej czy o trzynastej, kiedy tylko będę miała ochotę i mieć ten czas bardziej elastyczny. No i tutaj zaczęły się schody, bo znalezienie tego pierwszego klienta wcale nie było tak łatwe. Ja wtedy przybrałam strategię inną niż na samym początku i brałam strategię szukania klientów na LinkedInie oraz ogłaszania się pocztą pantoflową. Więc poinformowałam osoby z mojego kręgu, z kręgu analizy danych, że jako ten freelancer chcę teraz pracować i szukam firm zleceń. I o Boże, ile mi to zajęło? Około trzech miesięcy wtedy zajęło mi znalezienie pierwszego poważnego klienta. Jaki był problem? To był taki, że dużo firm zgłaszało się do mnie, byliśmy na spotkaniach, rozmawialiśmy, później dostawali ode mnie wycenę i kontakt się urywał, ponieważ nie było ich de facto stać, stać na moje stawki, a ja wtedy się wyceniałam projektowo. I to zapamiętaj, to jest bardzo ważne, że ja się wtedy wyceniałam projektowo. No i okazało się, że te moje wyceny projektów były chyba za wysokie. Druga rzecz, która była dla mnie ogromnie trudna, to było to, że mm, często trafiałam do jakichś pośredników, którzy chcieli, którzy myśleli w ogóle, że ja będę dla nich pracować, nie będą mnie rozsyłać po firmach i w ogóle dysponować moim czasem, a mi na tym nie zależało. To ja chciałam być panią swojego czasu, jakkolwiek to zabrzmi. Więc bardzo mnie to irytowało, że trafiałam takich pośredników, też miałam jedno spięcie.
Z jedną osobą, która mm, no byliśmy na etapie tak naprawdę negocjacji biznesowych, ustalania planu, a ta osoba już zakładała, że ja będę wszystko robić to, co ona mówi i jeździć gdzieś do siedzib klienta, robić jakieś, e, nawet nie wiem, co to było, szkolenia takie, wiecie, nawet nie były szkolenia, no to nawet nie chcę w to wchodzić. Więc było mi troszeczkę ciężko. Jedna rzecz, którą musisz wiedzieć o freelancingu, to też jest to, że on wymaga ogromnej samodyscypliny od Ciebie, bo nie masz szefa, który Ci tutaj grozi teraz, o, rób zadanie, bo sprawdzimy pod koniec dnia, czy byłeś online, czy to zrobiłeś. Nikt Cię nie kontroluje. E, wiecie, piękna jest pogoda za oknem, czemu by nie skorzystać? Więc właśnie to jest pewien problem też z freelancingiem, że to my sterujemy swoim czasem, jeżeli nie mamy wbite w głowę właśnie samodyscyplinę i to, jak pracujemy, to wtedy dochodzimy do problemu, gdzie projekty się walą, a klienci się denerwują na nas i nie chcą z nami wtedy de facto współpracować. Pamiętaj też oczywiście, że jeżeli chcesz zostać freelancerem, analitykiem danych, to ja mam mój program Data Heroes, w którym pokazuję, jak od zera w mniej niż dwanaście miesięcy zostać analitykiem danych. Też możesz to potraktować jako analityk danych ścieżka freelancerska. Ja tam przeprowadzam Cię za rękę, systematycznie sprawdzam Twoje postępy jak ten szef, więc e, problem samodyscypliny troszeczkę się niweluje. Przejdźmy teraz do pierwszej wyceny, ale zanim do niej przejdziemy, powiem Ci o jednej ważnej rzeczy, która bardzo poukłada moją pracę freelancerską. Więc jako freelancer rzeczywiście sami dysponujemy tym czasem, sami też ustalamy zasady, na jakich będziemy pracować. Więc bardzo Ci polecam przed tym, jak zaczniesz pracować u klienta, stworzyć swój własny, osobisty kodeks pracy. Niech to będzie pięć punktów, gdzie spiszesz, jakie masz zasady. Moje to było na przykład nie pracuję po godzinie siedemnastej. Jeżeli intuicyjnie czuję, że z tym klientem nie będzie mi się dobrze współpracować, nie biorę tej współpracy. I ten punkt powstał po tym, jak się naprawdę mocno przejeżdżałam na klientach i były sytuacje, gdzie ktoś potrafił do mnie dzwonić o dziesiątej, że on o dziewiątej trzydzieści wysłał mi maila, a ja na niego jeszcze nie odpowiedziałam. To są osoby toksyczne tak, i z takimi nie chcę współpracować. Pozostałymi punktami nie będę się z Tobą dzielić, natomiast to jest myśl dla Ciebie do zostawienia, do spisania sobie takiego kodeksu właśnie Twojej pracy jako freelancer. Przejdźmy więc do pierwszej wyceny. Na początku chciałam się rozliczać projektowo, czyli wyglądało to tak, że ja się odzywałam, bo firma się odzywała, która szuka freelancerów. Miałam z nimi jedno, dwa, trzy spotkania, gdzie omawialiśmy ich potrzeby. Ja zbierałam informacje o tym, jakie dane mają, jakich danych im brakuje, jakie chcą liczyć rzeczy, jakie chcą K P I mierzyć, co ma być na tych dashboardach, które mam tworzyć. I robiłam taki wywiad pogłębiony. Miałam do tego swoje arkusze Excelowe, miałam do tego specjalne mm, zaprojektowane frameworki. Teraz te frameworki są w moim kursie Power B I. Jeżeli się zapiszesz na wyzwanie, to otrzymasz super ofertę na ten kurs i wtedy też dostaniesz dostęp do tych wszystkich frameworków, Tak naprawdę kurs Power B I to jest świetny też miejsce, żeby zacząć swoją pracę freelancerską. No więc ja stworzyłam sobie te frameworki, gdzie spisywałam wymagania odnośnie projektów. No i musisz wziąć pod uwagę to, że te pierwsze spotkania, jedno, dwa, trzy, są darmowe. Nikt Ci za nie nie zapłaci. Musisz sobie je uwzględnić właśnie w późniejszą wycenę. Następnie e, przygotowywałam ofertę, czyli spisywałam to, jakie mamy dane, co chcemy uzyskać, jak będzie wyglądał dashboard, ile czasu zajmie e, i następnie proponowałam moją stawkę za wykonanie całego projektu. Tutaj pojawiał się problem, no bo dziesięć tysięcy za projekt dla firm to było bardzo dużo jak dla zapłaty dla freelancera. No i niestety spotykałam się często ze ścianą. A jeżeli zaniżałam swoją wartość i ofertę, czyli podawałam niższą kwotę niż wynikało z moich wyliczeń i zrobiłam to tylko raz, proszę też tego nie rób, no to wtedy się okazywało, że pracowałam za darmo. No bo zawsze jakieś fuck-upy wyjdą, zawsze wyjdzie jakieś dodatkowe problemy, szczególnie z danymi. Ja sobie e, zawsze to wliczałam w tą wycenę, ale jeżeli tego nie robiłam i obniżałam tą cenę, to wychodziło, że za cztery tysiące projektu pracowałam szaloną ilość godzin. Nawet nie będę w to wnikać, bo do dzisiaj mnie to męczy po prostu, jak bardzo dałam się wciągnąć w takie bagno, gdzie wyceniałam się projektowo, więc nigdy więcej i po tym doświadczeniu przeszłam do wyceny godzinowej, czyli określiłam, że moja stawka to była sto złotych za godzinę, później jak już rzuciłam etat i byłam taką pełnoprawną freelancer, freelancerką, to było prawdopodobnie sto osiemdziesiąt złotych za godzinę, a teraz widzę na rynku, że są osoby, które i pracują za dwieście złotych za godzinę i za sto pięćdziesiąt. Ale to są osoby, które mają, są seniorami, tak jak ja wtedy byłam. No i są osoby, które zaczynają. Jeżeli zaczynasz, to proponuję Ci zacząć od pięćdziesięciu złotych za godzinę. No bo już masz wiedzę, masz, masz narzędzia, jesteś też pewnym rodzaju specjalistką, specjalistą, ale jeszcze nie masz takiego komercyjnego doświadczenia, więc zacznij sobie od wyceny godzinowej, na przykład pięćdziesiąt złotych za godzinę. I jak to wygląda od strony klienta? Więc robimy taki sam wywiad klienta, zbieramy wszystkie wymagania, informujemy, jaka jest stawka godzinowa i jak mniej więcej wyjdzie to godzinowo, ale biorąc pod uwagę, że nie wyjdzie żadnych fuck-upów, problemów i tak dalej. Następnie ja używałam narzędzia Toggl do trackowania czasu. Pokażę Ci to narzędzie, ponieważ w nim po prostu sobie klikasz play, zaczynasz logować czas i spisujesz, co robisz w tym czasie. Na przykład czyszczenie danych. No i zaczynam, klikam play, robię, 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 kończę, stopuję, idę na kawę, stopuję. Ważna rzecz. W wycenie godzinowej nie możemy charge'ować klienta za nasze picie kawy, nasze przerwy, odbieranie paczek, robienie obiadu. Czas, który trackujemy i czas, który, za który klient płaci, to jest czas spędzony nad projektem. Weź to też pod uwagę, oczywiście robiąc wyceny i jeżeli chcesz zostać freelancerem, to musisz mieć to mocno, mocno na uwadze. Co jeżeli boisz się podawać stawek? Najlepszą rzeczą, jaką możesz zrobić, to po prostu ćwiczyć. E, idź na tyle spotkań, gdzie będziesz negocjować swoje stawki na ile możliwe.
Nie myśl wtedy, że to jest wóz albo przewóz, jeżeli nie dostanę tego projektu, to będzie koniec. Idź po prostu z takiej bez presji w zasadzie, a idę przećwiczyć moje podawanie stawek i negocjacje. Im częściej będziesz wystawiać na tę sytuację, tym będzie Ci łatwiej za każdym razem mówić o swoich stawkach. A co jeżeli firma ma problemy z płatnością? Co jeżeli nie możesz wyegzekwować zapłaty? Wtedy tak naprawdę polecam Ci kontakt z prawnikiem i są to bardzo proste rzeczy do wygrania, do egzekwowania. No pamiętaj też, że przecież podpisujesz jako freelancer umowę, czy to B dwa B, czy umowa zlecenie, tam są opisane zasady. Nawet możesz wygenerować pismo z czata G P T, które brzmi bardzo po prawniczemu, wysłać to do firmy, e, lub skontaktować się z prawnikiem, który pozwoli, pomoże Ci wyegzekwować te kwoty. Kiedy freelancing więc zaczyna się opłacać? W mojej ocenie freelancing zaczyna się opłacać kiedy, wtedy, kiedy wchodzisz na stawki sto złotych plus i pracujesz, e, dla, e, jednego stałego klienta. Wtedy dostajesz już większe przelewy, wtedy też, em, masz bardziej ustrukturyzowany czas pracy, wtedy też nie tracisz czasu na te pierwsze spotkania, poznawanie się z klientem. Masz po prostu jednego ciągłego klienta, dla którego pracujesz i nie masz też przerw pomiędzy klientami. Dla mnie osobiście był to game changer i ja finalnie znalazłam takiego klienta, z którym współpracowałam przez długi czas, właśnie po cztery pięć godzin dziennie. Y, Też mieliśmy bardzo dobrą relację. Ten klient, mm, też sam mnie wysyła na przykład na szkolenie, mimo tego, że byłam freelancerem, to, y, mieliśmy do siebie bardzo duży szacunek i traktował mnie poniekąd troszeczkę jako pracownika. Więc wtedy, jak dostajesz te duże przelewy i tę fajną kasę na koncie, to masz to dobre uczucie, że to ma sens. Wtedy już tak naprawdę przestajesz dorabiać jako freelancer, ale zaczynasz zarabiać i to jest Twoja kariera. Możesz też wtedy zacząć prowadzić biznes, no bo tak naprawdę prowadzisz biznes nawet jako freelancer. I znam osoby, także moich kursantów z kursu Power B I, o którym Ci mówiłam, z grupy V I P, które dzięki, potem, dzięki mojej liście specjalistów, bo osoby, które są na moim kursie Power B I, też w grupie V I P, one mają możliwość ukazania się na takiej liście polecanych specjalistów, no bo nie ukrywajmy się, ja cały czas w tym środowisku analitycznym się obracam, cały czas dostaję zapytania, hej Dagmara, może byś tutaj, e, nam pomogła z tym i z tym, to ja wtedy wysyłam moich kursantów, właśnie, którzy znajdują się na tej liście. No i mam takie fajne historie z tej listy, że są osoby, które chciały sobie dorobić, tak wiesz, tutaj troszeczkę podorabiać z Power B I do domowego budżetu, a się okazało, że takich to wciągnęło, aż teraz pracują na projektach i to międzynarodowych projektach jako freelancerzy. Mam też znajomych z mojej branży, którzy pół roku pracują na projektach jako freelancerzy, a drugie pół roku zamrażają działalność i podróżują. No bo te stawki freelancerskie jako senior są naprawdę bardzo, bardzo wysokie. Przejdźmy teraz do wyceny, czyli jak wiedzieć, jak się wycenić.
Jeżeli chodzi o stawkę godzinową, no to już Ci podałam konkretne stawki. Według mnie zacznij od tego, a potem przejdź sobie do dalszych stawek, chyba że jesteś już midem, seniorem, no to oczywiście to już możesz sobie przebierać w ofertach i na pewno w stawkach. Jeżeli chodzi o wycenę projektową, to na pewno nie chciałabym Cię uczyć, żeby wyceniać na zasadzie, a ile ten klient może zapłacić, bo to też psuje rynek. Ja też jestem zawsze uczciwa w swoich wycenach i po prostu sobie szacuję to na tej zasadzie. I to będzie mój system trzech kroków. Pierwszy krok to jest, czy mam wszystkie dostępne dane. Czy klient da, da mi dostęp do te, tego źródła, tego źródła, tego źródła, które potrzebuję? Czy na przykład okazuje się, że tego nie mają wdrożonego, tu będzie problem, czyli potencjalnie już na tym etapie mam jakieś problemy. Następnie e, drugi etap to jest, co ten klient oczekuje. Jaki ma być rozbudowany ten dashboard, tak? Te dwie rzeczy, te dwa punkty to będą punkty analityczne związane z moją pracą. Czyli sobie oszacowuję, ile godzin zajmie mi szukanie tych danych, czy już je mam i następnie ile godzin zajmuje mi stworzenie dashboardu. I wiem, ile to będzie z racji mojego doświadczenia jako analityk danych. Dlatego jeżeli tego doświadczenia nie masz, to polecam Ci znowu wycenę godzinową. Następnie do tych dwóch punktów dodaję punkt trzeci, który będzie oznaczał mój urlop, moją opiekę zdrowotną, mój ZUS i podatki. Muszę przeliczyć, ile zapłacę w tym miesiącu za ZUS i jak to wpłynie na moją wycenę, ile będę chciała mieć w ciągu roku urlopu, czy, w, czy ile urlopu proporcjonalnie będzie mi przypadać, jeżeli będę współpracować z tym klientem dłużej i muszę sobie to wliczyć w tą stawkę. Bo pamiętajcie, że jako freelancer nie mamy płatnych urlopów, nie mamy opieki zdrowotnej, nie mamy tych wszystkich benefitów, które de facto musimy wliczyć w naszą stawkę, tak żeby nie pracować za głodowe stawki, jak ja czasem robiłam. Więc mój trzykrokowy system wygląda tak. Punkt pierwszy dane, punkt drugi dashboard K P I, punkt trzeci nakładam na te dwa punkty procent, który pokryje mój urlop i moją opiekę zdrowotną. Teraz przejdźmy do części, która na pewno mocno, mocno Cię interesuje, czyli gdzie szukać klientów jako freelancer. I tutaj sytuacja jest bardzo komfortowa, dlatego że jest sporo miejsc, gdzie możesz się ogłaszać lub możesz szukać klientów. Jak zaczynałam, to zaczynałam od grupy na Facebooku, na przykład Power B I Polska, gdzie czasem właśnie zobaczysz jakieś przykłady ofert. Szukam freelancera. Warto wtedy napisać bezpośrednio do tej osoby, od razu przedstawiając się jako profesjonalista, a nie pisać zapraszam do priv, bo to my chcemy tego klienta znaleźć i zachęcić do współpracy z nami. Więc to Ty napisz do tej osoby: cześć, jestem freelancerem, działam tu i tu, to są moje projekty, tutaj możesz znaleźć więcej o mnie lub po prostu opisz to wszystko słownie. Dobrze, jeżeli miałbyś jakieś portfolio, miałbyś jakieś portfolio, które możesz pokazać, tak jak moi kursanci po kursie Power B I, czy do, dosłownie po kursie portfolio, mają portfolio do pokazania swojemu klientowi. Jeżeli chcesz wiedzieć, jak takie portfolio stworzyć, to zapraszam Cię tutaj na zapis do Szkolenia za zero złotych, gdzie pokażę Ci, jak zbudować właśnie raporty, które będą idealne do Twojego portfolio, które możesz wtedy dołączyć do takiej wiadomości do klienta. Są oczywiście też inne grupy na Facebooku, które zrzeszają na przykład analityków, ale ponieważ nie są to grupy moje, więc tutaj nie mogę ich też linkować. Są też mm, właśnie miejsca takie jak Fiverr, Upwork czy UseMe. Są to strony, które łączą potencjalnych pracodawców z freelancerami. Jak zobacz sobie, wpiszemy Power B I w jedną, w jedną z nich, to wyskoczy mi dużo osób, które robią dashboardy w Power B I i są freelancerami. Też możesz tu założyć swój profil, też możesz się tutaj ogłaszać i rozliczać również przez Fiverr. Wtedy, Fiverr. Wtedy nie będziesz um, musiał, musiała zakładać działalności, tylko się rozliczasz właśnie tutaj i tak samo działa Upwork czy UseMe. Minus tych platform jest taki, że znajdziesz tutaj osoby z całego świata, więc konkurencja będzie bardzo duża. Zobaczmy jeszcze stronę UseMe, wpiszę Power B I. No i też znajduję Polaków, którzy zajmują się tworzeniem dashboardów. Faktycznie no jest tutaj trochę osób, ale nadal myślę, że na UseMe to jest dobre miejsce, żeby się ogłosić, szczególnie jeżeli mamy portfolio, no bo zobacz, takie gołe opisy to średnio wyglądają, ale jak ktoś dołącza swoje portfolio, dla mnie jako pracodawcy to przyciąga uwagę. Ja bym zobaczyła, poszukała osób, które już mają jakieś projekty, mogą coś pokazać. Więc znowu wracamy do tematu portfolio. Fiverr, Upwork, grupy na Facebooku to są bardzo dobre miejsca, ale powiem Ci o jeszcze lepszych i to będą polecenia. Polecenia działają tak, albo masz znajomości w analizie danych, ktoś z osób, które już są freelancerami, może Cię polecić, albo na przykład korzystasz z mojej listy potencjalnych specjalistów. Tutaj są osoby, które skończyły kurs Power B I, ich grupa V I P i skończyły, oddały też projekt końcowy, który został sprawdzony. Zobacz sobie tutaj, jak wejdziesz w linki, to masz ich, ich projekty. I to tak też działają polecenia, bo jeżeli teraz ktoś mnie pyta, hej, po, może kogoś polecić, to ja mówię, no świetnie, proszę bardzo, lista potencjalnych specjalistów, o, Marta. Zobacz, takie cuda robi. Więc tak to działa. Albo masz te znajomości, albo korzystasz ze znajomości innych osób. Jest jeszcze jeden hak, który możesz zrobić, jeżeli tych znajomości nie dasz. Jest to LinkedIn. Przechodzimy teraz do części, jak się prezentować jako freelancer. LinkedIn to jest taka platforma społecznościowa, gdzie są Twoi potencjalni klienci na zlecenia freelancerskie. Ja też swojego najlepszego klienta, tego, z którym współpracowałam długoterminowo, którym mieliśmy taką świetną relację, właśnie znalazłam przez LinkedIn. Tamta firma ogłaszała się, że szuka freelancerów. Napisałam do osoby, która wrzuciła ten post, pokazałam swoje portfolio, moje doświadczenie, no i tak naprawdę w ciągu jednego dnia mnie przyjęli. Musisz mieć profil na LinkedInie, ale nawet nie tyle, że musisz mieć profil, co musisz tam prezentować to, kim jesteś. Musisz tam mówić o swojej pracy. I dużym błędem, który widzę, że popełniacie, osoby, które chcą zostać freelancerami, jest to, że Wy w nagłówku czy w opisie o mnie piszecie językiem, który rozumiecie Wy, a nie Wasz klient. Wasz klient nie jest osobą techniczną.
On nie rozumie zaawansowanych pojęć. On chce wiedzieć, że Ty jako freelancer przełożysz jego dane na lepsze decyzje biznesowe. Jego to interesuje. Więc musisz zmienić język komunikacji. Jeżeli chcesz to zrobić dobrze, zapraszam Cię do kursu LinkedIn, który jest teraz w promocji i właśnie na nim pokażę Ci, jak pisać posty, jak optymalizować swój profil, tak żeby przyciągał odpowiednie osoby, na którym Ci zależy, co jest ważne na LinkedInie, właśnie też z perspektywy freelancera, jak budować tam markę osobistą i jak zbijać Twoje obawy, jeżeli ta platforma Cię jeszcze onieśmiela. Koniecznie sprawdź tutaj link, znajdziesz go też w opisie. Więc LinkedIn to jest taka naprawdę kopalnia klientów. Tutaj jeżeli będziesz miał dobrze zoptymalizowany profil, świetnie opisany, będzie widać z tego profilu, że jesteś freelancerem, możesz nawet postować sobie właśnie jako freelancer z różnymi ciekawostkami, to wtedy będzie Ci łatwiej tych klientów znaleźć. Jeżeli też będziesz budować sieć kontaktów i szukać osoby na przykład takie jak ja, zapraszać do sieci kontaktów, także czy komentować im posty, no to tym samym te Twoje kontakty analityczne będą się powiększać, będziesz w tej bańce, gdzie znajdują się Twoi klienci. I powiem Ci teraz to, co chciałabym usłyszeć te parę lat temu, kiedy zaczynałam. Po pierwsze, próbuj. Nic się nie stanie, jeżeli klient Ci odmówi, nic się nie stanie, jeżeli nie będziesz przez pierwsze miesiące znajdywał, znajdował żadnego klienta, bo w końcu to ruszy. Nie możesz się poddawać. Jeżeli na czymś Ci zależy, to cały czas próbuj do, dojść do tego celu. Po drugie, pieniądze i wycena to nie jest temat tabu. Klient, tak zarówno jak Ty, musi wiedzieć, na czym stoi, musi wiedzieć, jakie są Twoje oczekiwania, tak żeby dwie strony były zadowolone. Bo jeżeli po jednej stronie będziesz miał freelancera, który jest niezadowolony ze stawki, to on nie będzie dobrze pracował dla tego klienta. A jeżeli po drugiej stronie masz klienta, który jest niezadowolony, bo uważa, że freelancer go za dużo charge'uje, no to też nie będziesz um, miał idealnej sytuacji i mogą nastąpić problemy z płatnością, renegocjacje i tak dalej, i tak dalej. Więc obie strony muszą być zadowolone, dlatego wyceniamy się i to jest jak najbardziej ok. Po trzecie, nadal freelancing nie jest tak popularny, więc możesz się spotkać z obawami Twoich bliskich lub z nieakceptacją Twojego środowiska. Pamiętaj, do odważnych świat należy. Jeżeli nie spróbujesz, to się nie dowiesz. Jeżeli wewnątrz czujesz, że to jest coś dla Ciebie, to nie daj sobie wmówić z zewnątrz, że się do tego nie nadajesz lub to nie jest dla Ciebie. Najpierw to sprawdź, daj sobie wszystko, a wierzę mocno, że Ci się wtedy uda. Ze śmiesznych sytuacji, które będą przestrogą dla Ciebie, to opowiem Ci teraz o jednym z moich klientów, z którym nie doszło do, do współpracy finalnie, ale zaczęło się wszystko bardzo fajnie. Mieliśmy jedno, drugie, trzecie spotkanie. Na każdym z tych spotkań oni udostępniali mi swoje dane firmowe, mimo że nie mieliśmy podpisanej N D A. Teraz byłoby to dla mnie taki red flag. Tu by mi taki, wiecie, kogut, kogucik chodził, że co jest nie tak w tej firmie, że oni dają mi swoje dane sprzedażowe, Ja jestem obcą osobą i nie mamy podpisanej N D A-ki. Ale okej, byłam nieopierzonym tutaj freelancerem, nieopierzonym ptakiem, więc świetnie, wspaniały klient, taka super komunikacja, dzwonią do mnie, piszą, wow, na pewno chcą ten projekt. No już tak dochodzimy powoli do wyceny. Ja już poświęciłam na współpracę z nimi, mimo że nie mieliśmy podpisanej umowy, około dziesięć do piętnastu godzin. Po czym dochodzimy do miejsca, gdzie oni mówią mi tak: wiesz co, no możemy, możemy tam jakby podpisać tą umowę, ale myśmy wolelibyśmy bez umowy. Red flag. E, ale zanim to wszystko zrobimy, to słuchaj, bo myśmy chcieli skorzystać z takiego, takiej opcji, e, że dostaniemy kasę na szkolenie i ty wtedy, mm, i wtedy z tej kasy ze szkolenia my Ci zapłacimy. Ale żeby dostać tą kasę ze szkolenia, to Ty musisz przyjechać do nas i po prostu sobie usiądziesz w konferencyjnej, przez osiem godzin będziesz siedzieć, my będziemy udawać, że to jest szkolenie, szkolenie widmo, e, a wtedy my dostaniemy tą kasę i my Ci z niej zapłacimy. Powiem Wam, że żeby wyjść z tej sytuacji, kosztowało mnie to <laughs> ogromną ilość stresu i takiej mentalnej po prostu mm, siły. No bo ja już byłam, ja już, słuchajcie, ja już byłam tak, zainwe-, tak invested in, w ten project, tak zainwestowałam dużo czasu, czyli też pieniędzy. Już byłam tak napalona, że to się uda i ignorowałam wszystkie red flagi, bo zależało mi, żeby mieć klienta, a na koniec taki smaczek, mam przeprowadzić szkolenie widmo, oni mi dopiero wtedy zapłacą. Ja podejrzewam, że oni by mi finalnie nie zapłacili. Więc też są takie sytuacje. Pamiętajcie, freelancing to też jest biznes, to nie jest akcja charytatywna. Też musicie na tym zarobić. Jeżeli jesteś teraz w miejscu, gdzie kusi Cię ten freelancing, ale nie wiesz, jak to ugryźć, to mam nadzieję, że ten, e, film pomógł Ci w tym i wyniesiesz z niego coś dla siebie. Daj znać w komentarzu, co Cię zaskoczyło, a co bierzesz ze sobą dalej. A jeżeli już freelancujesz, to jestem bardzo ciekawa, jaka była Twoja absurdalna historia z klientem, bo na pewno masz taką. Pamiętaj, freelancing to też nie jest bajka o wolności, to jest realny sposób na życie, to jest Twoja praca. Tylko musisz wiedzieć, jak to zrobić mądrze. Mam nadzieję, że ten film w tym Ci pomógł. Jeżeli chcesz konkretnych narzędzi i wskazówek o mnie, to też dołącz do mojego newslettera, serdecznie Cię zapraszam. Link znajdziesz oczywiście w opisie, tak samo jak notatki do tej lekcji i wszystkie informacje, które podawałam. No i oczywiście zasubskrybuj ten kanał, bo co tydzień tutaj pokazuję, jak zarabiać na danych. Bez ściemy, z dobrą strategią i bez pracy dwanaście godzin dziennie, bo to nie dla mnie i wierzę, że też to nie jest dla Ciebie. Dzięki, że tutaj byłaś, byłeś i do zobaczenia w następnym tygodniu.